Cześć. Trzeba poruszyć jeden z tematów, który nierzadko, zwłaszcza przez ostatnie dwa lata, do mnie trafiał w formie pytania, czy ci się strop, a tak naprawdę mówiąc bardziej potocznie, czy ci się podłoga nie zapadnie od, od, od wielkości tego zbiornika. No i postanowiłem nagrać krótki film, nie o tym, czy, jakim jestem ekspertem budowlanym, bo nim nie jestem, ale powiem, czym ja się kierowałem i co sprawdzałem, aby spać spokojnie i, i żeby zbiornik o tych gabarytach no, stał jak najdłużej niewzruszony i cieszył oko swoją zawartością. Więc dla tych, którzy oglądają pierwszy raz, wspomnę o akwarium. Akwarium ma siedemset dwadzieścia litrów, jest standardowych wymiarów, dwieście centymetrów na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Akwarium jest roślinne, jak widać, nienawożone dwutlenkiem węgla. Jest, bym powiedział, akwarium, nie chcę powiedzieć zimnowodnym, ale jest po prostu akwarium bez grzałki. A więcej informacji o tym akwarium można uzyskać, klikając w teraz w prawym górnym rogu do innego filmu, gdzie opisuję troszkę więcej to akwarium. Więc wracając do tematu, na, dla mnie akwarium, akwarium większe to są takie, które mają od pięciuset litrów wzwyż, no czterysta pięćdziesiąt może być akwarium granicznym, ale myślę, że pięćset litrów to jest taka akwarium, taka słynna pięćsetka, tak zwany słynny jamnik dwieście na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, chociaż tak naprawdę wysokość akwarium robi, robi tą wagę i tak naprawdę wysokość, czyli ciśnienie, czy nacisk, jak to tam się zwie, słupa wody na, na, na dno, powoduje największe koszty w formie grubości szkła, wzmocnień i tak dalej. Jak to jest z tym, z tym, z tym było z tym akwarium? No i jak do tego podszedłem, żeby to akwarium udało się tu postawić? Oczywiście pół żartem, pół serio, jak szukałem nowego lokum, to oprócz rozstawienia lokalów, czy tak naprawdę pomieszczeń w mieszkaniu, patrzyłem, czy jest tam jakieś stabilne, wytrzymałe miejsce, przy którym będzie mogło stanąć akwarium. I nie ukrywam, na samym początku miało być akwarium czterysta pięćdziesiąt litrów.
e, które jest bardziej standardowe i ma mniejsze wymagania, bym powiedział, jeżeli chodzi o podłogę, w cudzysłowie, słynną podłogę. Ale z racji, że pamiętam jak to kilkadziesiąt lat temu, no kilkadziesiąt, no dwadzieścia lat plus temu, zajmowałem się ostatnio akwarystyką i miałem osiem akwariów, siedem lub osiem, to wiedziałem, a osiem lat, siedem czy osiem dlatego, że za każdym razem kupowane było większe, aż skończyło się na trzysta trzydzieści i że brakuje po prostu litrów i trzeba włożyć, zaopatrzyć się w jak największe akwarium się tylko da, bo potem się będzie żałować, że się nie wzięło większego. Więc ja w oparciu o to, co mi się tam utkwiło, wyryło w czaszce przez, przed wieloma latami, stwierdziłem, że muszę umieścić tutaj akwarium największe jak się, się tylko da. No i miałem e, taką, powiedziałbym, odległość pomiędzy ścianą e, międzylokalową, czyli między innym mieszkaniem a moim, a słupem konstrukcyjnym tutaj widać. No, jest dwieście dwadzieścia centymetrów, więc najbardziej na optymalnie było akwarium dwieście centymetrów, żeby te po dziesięć centymetrów na boki mieć na wyprowadzenie e, przyrządów, czy tam e, wszelkich przewodów, e, jak i e, filtrów, które tym akwarium się zajmują. Więc dwieście centymetrów padło na długość maksymalną. E, no i doszedłem do wniosku, że sześćdziesiąt na sześćdziesiąt to będzie e, najbardziej optymalne. Z racji, że akwarium to jest dwustronne, w związku z czym na głębokości było bardzo, czy na, na szerokości było najbardziej, e, miało, ma znaczenie, bo no tak naprawdę muszę w jakiś sposób za-, zrobić aranżację dwustronnie, żeby z, w obu stron dałoby się na to jakoś patrzeć. Więc dlatego było sześćdziesiąt centymetrów. Normalnie gdyby było ścia-, przysta-, stało przy ścianie, to prawdopodobnie skończyłoby się na pięćdziesiątce. I wtedy byłaby to sześćset, pięćdziesiąt szerokości, sześćdziesiąt wysokości. Ale jest dwieście na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. I e, w nowoczesnym budownictwie, to jest blok nowy sprzed kilku lat, deweloperzy tak konstruują, starają się konstruować budynek, aby jak najmniej było teraz ścian nośnych wewnątrz lokalu, żeby można było aranżo-, aranżację robić w dowolny sposób dla no, kupującego, czy tam w przyszłości dla lokatora, ponieważ taką ściankę nienośną można śmiało zburzyć i sobie inaczej zaaranżować pomieszczenia. Więc te, wbrew pozorom słup konstrukcyjny, który tutaj widać, który idzie od, y, od fundamentu, czyli od gruntu, czyli w tym przypadku, w przypadku tego budynku od poziomu minus trzy, od garażu podziemnego aż, no jest filarem, który idzie aż do samego końca, czy tam szóstego czy siódmego piętra i no, podpiera ten strop na każdym piętrze. No jest takich filarów oczywiście wiele na każdym piętrze, no ale jeden przechodzi przez to mieszkanie. Więc jakby nie patrzeć, no jest, no jest koniecznym, konieczną miejscówką do postawienia przy nim akwarium. Ściana po lewej stronie Jest ścianą e, międzylokalową, ale tak zwaną samonośną. I teraz zanim wejdę do szczegółów takich bardziej technicznych, to e, wrócę do, do jeszcze bardziej ogólnie do kroków, jakie ja podjąłem, e, żeby to akwarium tutaj e, postawić. Bo wszędzie st- e, informacja strop, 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 wytrzymałość stropu. Na pewno każdy budynek może się różnić, lub większość budynków się różni od siebie konstrukcją, więc to, co teraz ja powiem, co dotyczy budynku, w którym ja mieszkam, niekoniecznie musi dotyczyć kogoś z Was, czy kogokolwiek, kto planuje swoje akwarium, ponieważ są różne stropy, są różne budynki w różnej technologii budowanej. Ten budynek, w którym ja mieszkam, jest zbudowany w oparciu o słupy żelbetonowo-monolityczne. No i, i jak ktoś jest budowlancem, to wie, o co chodzi, a jak nie, no to myślę, że tak reszta, i czyli my nie musimy tego wiedzieć, po prostu teraz się tak buduje. Dużo się buduje z żelbetu jako ściany nośne. Jest słynna wielka płyta, która była trochę inaczej budowana, rama H i tak dalej, i tak dalej. Kamienice, no i stopy na przykład też drewniane w oparciu o belki drewniane, więc to też ma znaczenie na nośność stropu. I budynek taki zbudowany musi być, jest, znaczy jest, żeby był oddany w ogóle do użytku, a wcześniej pewnie zaakceptowany jakiś projekt, musi spełniać jakieś normy. I nośność stropu dla, dla mieszkalnictwa wielorodzinnego, taki, czyli tak zwanego bloku, w obecnym czasie wynosi sto pięćdziesiąt kilogramów na metr kwadratowy. sto pięćdziesiąt kilogramów na metr kwadratowy użytkowej, użytkowego ciężaru. I teraz tak powiem, to akwarium z całym zestawem, czyli szkło, woda, stelaż, tu jest stalowy, pokrywa, filtracja, która jest pod tym akwarium, waży, szacowana waga jest około tysiąca kilogramów i to się znajduje na dwóch metrach na sześćdziesiąt centymetrów, tak? Bo to jest ta powierzchnia, na której to wszystko stoi. Powierzchnia stropu, znaczy ta, nośność stropu użytkowa, zgodnie z przepisami, jest sto pięćdziesiąt kilogramów na metr kwadratowy, czyli coś tutaj nie gra. I to przy okazji chciałem powiedzieć, że strop, nośność stropu, te sto pięćdziesiąt kilogramów, czy inne wartości, bo to mówię, no, na przykład z tego co wiem, w miejscach, gdzie są biblioteki, biblioteka jakaś z książkami, to inaczej jest to projektowane, bo tam są potężne książki, znaczy książki może nie, ale ilość ich w regałach, które obciążają strop. I na przykład tam stropy są projektowane na pięćset kilogramów na metr kwadratowy. Ale co znaczy ten na metr kwadratowy? To znaczy, że jeżeli mamy strop na całym piętrze i załóżmy, na, załóżmy, że moje mieszkanie jest jedyne na tym piętrze, załóżmy, i ten, to pomieszczenie, w którym to akwarium jest, dla uproszczenia trzydzieści metrów kwadratowych jest jedyne, To ten strop musi wytrzymać trzydzieści razy sto pięćdziesiąt kilogramów, czyli cztery i pół tony obciążone jednocześnie sto pięćdziesiąt kilogramów na metr kwadratowy. Czyli żeby strop, strop musi przenieść sto pięćdziesiąt kilogramów, jakbyśmy obciążyli go w każdym miejscu tego metra kwadratowego, czyli tak naprawdę sumarycznie położyli, obciążyli go cztery i pół tony. Nie w jednym miejscu, tylko w, cał-, w całości. No i teraz patrząc na to akwarium, skoro to akwarium waży tysiąc kilogramów, a to pomieszczenie ma trzy tysiące, czyli teoretycznie zostało mi trzy i pół tony, gdzie mogę użyć. I co to znaczy użyć? No mówimy tutaj o kaflach na podłodze, mówimy tu o sofach, mówimy tu o meblach, mówimy tu o szafkach, wszystko co się znajduje, plus my, jak, jako ludziki, którzy chodzą. Więc tak z grubsza chcę Wam powiedzieć, że z, z tymi stropami jest dużo legend w internecie, są przepisy, są zapasy, te sto pięćdziesiąt kilogramów to ma zapas dodatkowy w postaci jakości materiału, więc tam mamy załóżmy plus dwadzieścia procent, tam różne są te wartości, więc ja się na tym nie znam, więc tutaj nie będę podawał, ale załóżmy, że jest jakiś zapas dwadzieścia procent, czyli już mamy sto osiemdziesiąt kilogramów musi taki strop przenieść, ponieważ mo-, mogły być słabszej jakości materiały zastosowane. Jest dużo marginesów błędu tak zwane. Więc ja oczywiście sobie poczytałem na ten temat, jakie są te nośności stropu, jakie są legendy. Też miałem dużo obaw, bo to jak nie patrzycie, jest to największe moje akwarium, jakie do tej pory montowałem. siedemset dwadzieścia litrów no, w bloku. No, jeszcze jedną, jedną, bym powiedział, stroną przy słupie konstrukcyjnym, ponieważ druga strona, czyli ta ściana międzylokalowa nie jest ścianą nośną, tylko jest samonośną, czyli ona leży na tym stropie. Patrząc na tą ścianę, to ja mam wrażenie, że ona waży więcej niż to akwarium, no ale ona jest nieuwzględniona w tych, w tych wymaganiach stu pięćdziesięciu kilogramów. To jest dla nas, sto pięćdziesiąt kilogramów to jest użytkowa dla nas, nie uwzględnia tego, co w cudzysłowie deweloper czy projektant musiał uwzględnić do, do budowy tego budynku. Więc czytając te informacje wszystkie w internecie, no, postanowiłem e, skonsultować to z konstruktorem budynku. I o tyle ma, miałem proste e, zadanie, że budynek jest nowy e, i po prostu uzyskując telefon do firmy projektowej, która projektowała ten budynek, e, miałem praktycznie bardzo szybko informację, jak się zachowuje strop przy obciążeniu akwarium o tej wadze, o tych gabarytach. Konstruktor, który projektował ten budynek, po prostu przyjął wymiary i wagę tego całego zestawu dla mojego lokalu mieszkalnego. On dokładnie wiedział, który to jest lokal mieszkalny, ponieważ podałem mu numer, on miał to w systemie jeszcze tak naprawdę. Ten system, z tego co pamiętam, mi mówił, to jest A B C Pyta, taka specjalna oprogramowanie do projektowania budynków.
No i umieścił takie akwarium z zasymulowaną wagą i wyszło mu jego wpływ tego całego zbiorniku, całego tego zbiornika, całego zestawu na strop, że się nic nie dzieje. Praktycznie się nic nie dzieje. Krótko dostaję informację, zalewaj pan. Więc to była taka, bym powiedział, wstępna informacja od konstruktora. I teraz, jeżeli ktoś chciałby być formalnie zabezpieczony, można uzyskać ekspertyzę lub opinię. Wtedy na papierze dostaje się informację, że taki ciężar, taką wagę można umieścić na, na tym stropie. Oczywiście ma to znaczenie, co mamy jeszcze w tym pomieszczeniu. No bo jeżeli mamy tam cztery fortepiany gdzieś poustawiane, no to to wszystko wpływa na ten strop. No i jak punktowo, czyli na ile metrów kwadratowych takie, taki ciężar się rozkłada. Ja, żeby spać spokojnie i też trochę z, z, z zaciekawienia, po prostu się skontaktowałem z konstruktorem budynku, więc myślę, że zbiorniki od pięciuset do sześciuset litrów, jeżeli ktoś e, e, rozważa taki zbiornik, to warto e, potwierdzić. Chociaż zdania są podzielone w internecie co do e, zakresu zbiorników, o, o których musimy już bardziej konstrukcyjnie podchodzić. Ja się skonsultowałem, żeby mieć ten temat e, formalnie zamknięty, e, zwłaszcza, e, że to, że to jest na lata taki zbiornik, więc on stoi, obciąża ten cały, cały e, strop. E, myślę, że warto poruszyć w tym filmie to, że strop jest najbardziej spektakularną rzeczą i zazwyczaj ja, ja na przykład nie słyszałem w mediach, żeby strop gdzieś się załamał pod akwarium czy pod biblioteczką z książkami, bo przecież pewnie wiele, wiele, wiele z nas ma, wiele osób z nas ma regały z książkami, które też ważą swoje, ale częściej są problemy związane z szczelnością takiego akwarium. E, czyli rozszczelnienie się akwarium, już nie mówię o pęknięciu, ale już mówię o rozszczelnieniu, na które oczywiście może mieć wpływ wada materiałowa e, szkła czy silikonu, a tak naprawdę raczej silikonu, ale e, no, nie wchodząc w szczegóły, cieknie z jakiegoś powodu akwarium. Więc drugą rzecz, tą, pomijając to, że upewniłem się, że strop jest w stanie przyjąć na klatę taki ciężar, to było znalezienie firmy, która zna się na klejeniu zbiornika, ponieważ ten zbiornik, cały zestaw był zrobiony na zamówienie, mimo że wymiary są standardowe, więc teoretycznie można było zaoszczędzić na zbiorniku, bo wymiary nie są jakieś specjalne, ale szyba jest OptiWhite zarówno front, jak i tył, więc tutaj powiedzmy ciężej kupić takiego gotowca w sklepie, tylko trzeba po prostu zamawiać taki zbiornik, więc ważne jest, kto nam taki zbiornik klei, czy spełnia standardy, jeżeli chodzi o no, wymagania, grubość szyby, wzmocnienia wzdłużne i poprzeczne i tak dalej, żeby to akwarium no po prostu było bezpieczne też z punktu widzenia szczelności. I teraz co mogę powiedzieć, że najważniejszą, myślę, rzeczą jest podłoga i jej równość. Tutaj akurat miałem nową wylewkę i tak dalej, mimo że, mimo że ją przygotowałem pod to akwarium, są zrobione specjalne wylewki pod to akwarium, też przeszacowane, niepotrzebnie to robiłem, ale są. To równość podłogi ma znaczenie, bo akwarium względem słupa po prawej stronie, a ścianą po lewej jest przechylone o jakieś cztery milimetry. I to się zrobiło po zalaniu po jakimś czasie, bo podłoga, która pod nim jest, jest pływająca, nóżki, nogi stelaża są na filcach, więc jakaś różnica jest. Oczywiście mamy regulowane nogi, nóżki tego stelaża, jest osiem nóżek, każda przenosi pięćset kilogramów, czyli jak widać to są też potężne zapasy w samym stelażu. Ale na zalanym akwarium jakoś nie jestem, bym powiedział, przekonany, żeby poziomować to bardziej. Kiedyś jak będzie bardziej, bym powiedział, więcej wody będę podmieniał lub jakieś inne będą głębsze zmiany w aranżacji, bo może się pokuszę o dopoziomowanie tego akwarium. Przy czym również to skonsultowałem z firmą. I akwaria dobrze sklejone, z dużym zapasem, przechylone o, o jakiś tam stopień, w zależności w którą stronę i tak dalej, no nie ma to większego wpływu. I to też trzeba skonsultować. Ja to akurat konsultowałem z firmą. Nie chcę powiedzieć, że mi firma, do której dzwoniłem, wyśmiała przez telefon, ale oni, nie oni by się z ewentualnym skutkiem e, rozszczelnienia akwarium martwili, tylko ja. Ale e, do czego dążę? Akwaria, jak są klejone w dobrych firmach, które się tym zajmują, są, spełniają rygory bezpieczeństwa, tak jak ten strop. Są duże zapasy e, podczas klejenia takiego zbiornika. Więc ważne, żeby się upewnić, że grubość szyby jest odpowiednia, czy są wzmocnienia. Oczywiście może nie być wzmocnień, ale na przykład szklarz zdecydował, że zastosuje grubsze szkło i tak dalej, i tak dalej. Więc to, to ja bym raczej się skupiał na szczelności takiego zbiornika i tutaj nie chodzi tylko o siedemset dwadzieścia litrów. Myślę, że od stu litrów wzwyż to już chyba kuku może narobić akwarium, jeżeli chodzi o wodę na podłodze. A to nie musi być nad akwarium, jest pralka, jest zmywarka i, i wężyk pod, pod kranem. I to są rzeczy, które dużo ludzi napotyka na co dzień. W znaczeniu nie tak, że mają, mają pęknięte te akwaria, czy im przeciekają, tyle, że zastanawiają się, co, co mogą zrobić, żeby tego nie było. No, jedynie to po prostu kupić akwarium, zamówić w dobrej firmie z, z gwarancją i dobrze wypoziomować akwarium. A strop to przy dużych akwariach po prostu skonsultować, żeby spokojnie spać. Jak trzeba, i można sobie zamówić ekspertyzę, przyjedzie taki inżynier budowlany, obejrzy konstrukcję, zapozna się z dokumentacją budynku, obejrzy otoczenie tego pomieszczenia i tego miejsca, gdzie to akwarium będzie stać, bo to też, tak jak wspominałem, ma znaczenie, jak jest obciążone, ten strop jest obciążony gdzie indziej. Ja nie będę wchodził w szczegóły, bo tak naprawdę osoby, które są zainteresowane, sobie doczytają. Osoby, które chcą postawić duży zbiornik, zapewne koniecznie się skonsultują z konstruktorem, bo w blokach, z tego co słyszałem, stoją akwaria tysiąc pięćset litrów i dwa tysiące litrów, więc można takie akwaria stawiać, tylko po prostu trzeba to robić przy konsultacji z konstruktorem budynku, a nie ze wspólnotą. To taka jeszcze, to jest moja taka obserwacja. Ze wspólnotą się, wspólnota nie ma de-, nie jest decyzyjna za mocno, moim zdaniem, tylko konstruktor budynku ma jakiś wpływ. Wspólnota jest w stanie pomóc, bo na przykład dostarczy dokumentację i w tych nowszych budynkach, przynajmniej moja wspólnota dostarczyła mi dokumentację, dzięki czemu mogłem się na, na przykład zapoznać, czy na pewno sto pięćdziesiąt kilogramów jest nośność na metr kwadratowy. Zresztą jeden z zewnętrznych konstruktorów, inżynierów budowlanych, u którego planowałem zamówić ekspertyzę, zanim udało mi się skonstru-, sk-, sk-, skontaktować z konstruktorem budynku, to ten, tamten inżynier chciał po prostu ode mnie, żebym dostał, żebym mu wysłał dokumentację budynku, żebym dost-, zanim w ogóle rozpocznę jakie prace, muszę, muszę skontaktować się z wspólnotą i załatwić dokumentację budynku. Nie chcę tutaj dyskutować, czy moje podejście było bardzo zachowawcze, czy nie, ale po takiej dyskusji i formalnościach, no, śpię bardziej spokojnie. siedemset dwadzieścia litrów już jest to kawał zbiornika, już swoje waży. Tak jak wspominałem, są większe w blokach. W jaki sposób one tam zostały zamontowane, gdzie postawione, no to każdy podchodzi do tego indywidualnie. Wiem również, że jeżeli ktoś planuje duży zbiornik i jeszcze na przykład kupuje mieszkanie w budowanym dopiero bloku, to deweloperzy są w stanie wzmocnić mu, e, zrobić tak naprawdę mocniejsze zbrojenie, większe zbrojenie stropu, żeby taki dodatkowy ciężar e, ten strop przeniósł. Bo nie tylko chodzi o akwaria, chodzi o fortepiany, biblioteki. Nie wiem, co sąsiad z szóstego piętra montował e, do mieszkania, ale coś dużego i ciężkiego, bo dźwigiem to robił, więc no, ludzie różne rzeczy potrzebują umieścić u siebie w mieszkaniu. No i też konstruktorzy budynku starają się to w jakimś tam zakresie uwzględnić. Więc duże akwarium, tak, jest możliwe w bloku, ale, na, ale trzeba się skonsultować Przynajmniej z konstruktorem budynku. Czasami wspólnota potrafi udzielić informacji, tylko trzeba pamiętać, że może być ona domyślnie negatywna, bo nie każdy się na tym zna, więc lepiej rozmawiać z fachowcami na ten temat. Więc mam nadzieję, że trochę przybliżyłem na temat tego procesu, jak ja do tego się przygotowywałem. I pamię- trzeba pamiętać o przyziemnych rzeczach, bo ja na przykład bym zmienił podłogę. Mam podłogę pływającą, fajną, to akwarium stoi, miało i ta podłoga po tym akwarium została dociśnięta i widzę w okolicach, w okolicach tego akwarium, że ta podłoga tam pracuje, więc mam kilka pomysłów, jak zrobić, żeby, znaczy tak podłoga, tak naprawdę te panele, jakby to zrobić, bo można postawić to akwarium bezpośrednio na, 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 na wylewce, czyli na posadzce. Są tak, taka szkoła jest, a można też postawić na jakiejś podłodze, ale ważne, żeby ona, ona była w stanie przyjąć to akwarium. Nie tam strop, bo strop to już jest konstruktor, ale to, co my potem kładziemy, żeby to było stabilne. Bo akwarium, nie wyobrażam sobie tego akwarium w starym mieszkaniu, które gdzieś tam kiedyś mieszkałem i, i na klepce dębowej sprzed czterdziestu lat postawić takie akwarium. Tu nawet nie trzeba siedemset litrów, wystarczy czterysta postawić i też może być problem z poziomem i tak dalej, więc no jest to nie lada wyzwanie. Chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć. Jakby były jakieś pytania, co mógłbym pomóc, ale tak jak mówię, nie jestem żadnym inżynierem budowlanym, to tylko są moje takie doświadczenia z kontaktu z konstruktorem budynku w celu po prostu potwierdzenia pewnych rzeczy. I taki konstruktor oczywiście za opłatą jest w stanie wystawić opinię, czy tam ekspertyzę, bo one się różnią, już tutaj nie będę wchodził w szczegóły, na piśmie, gdyby była taka potrzeba komuś przedstawienia. Chociażby, zwłaszcza kiedy budynek się osiada, taką jeszcze anegdotę powiem, zwłaszcza kiedy budynek się osiada, czyli pierwsze tak naprawdę podejrzewam dwa trzy lata, przecież nawet rękojma na budynek jest pięć lat, na nowy budynek, to lubią ściany pękać. Po prostu. I taki papier, taki dokument może się przydać, bo w momencie, kiedy ktoś by się dowiedział, że ktoś ma bardzo ciężki przedmiot gdzieś postawiony przy ścianie, i to nie mówimy tylko o akwarium, mówimy o czymś ciężkim, a by się okazało, że sąsiadowi gdzieś na dole, czy na sąsiad, w ogóle sąsiadowi, nieważne, czy, na, czy pod, pod, pod piętro niżej, czy za ścianą, coś się zarysowało. Mówimy o zarysowaniu ściany, bo po prostu strop pracuje, ugina się i, i może ściana porysować się. To pewnie część z Was rozumie, o co chodzi, bo takie zarysowania się zdarzają na budynkach. To deweloper może wtedy w cudzysłowie zrzucić to na umieszczenie tak ciężkiego przedmiotu w sąsiednim lokalu. <clears throat> I, i po prostu roszczenia przenieść na daną osobę z ciężkim przedmiotem w domu, niż na to, że po prostu musi to poprawić, bo tak budynek osiada, nie ma na to wpływu, różne są grunty i tak dalej, no i ściany lubią sobie popękać. Zwłaszcza kiedy ludzie się wprowadzają do nowych mieszkań i te stropy, ten budynek po prostu osiada pod ciężarem tych wszystkich wykańczających się ludzi w mieszkaniach, tak? W cudzysłowie wykańczających, chociaż anegdota, wykańczanie mieszkania potrafi też wykończyć człowieka. E, przynajmniej troszkę zdrowotnie, przynajmniej. Więc e, no, no, do tego się może przy, przy, przydać jakiś dokument, gdyby coś. Ale myślę, że szczelność, jakość akwarium przy tak dużych akwariach lepiej nawet pomyśleć o grub, większ, grubszej szybie, ale dalej pamiętajmy, że tutaj też ma znaczenie silikon, no i sposób, w jaki sposób to zostało poklejone, bo można najlepszym silikonem pokleić, a skleić to akwarium, ale na przykład ktoś nie odtłuści, czy zrobi to na szybko. Więc ważne jest, jak ktoś chce to duże akwarium, że to nie, że to robi już profesjonalista, który się zajmuje i ma takie duże akwaria zrealizowane. Chociaż mówię, tutaj to nie jest duże, takie bym powiedział, niestandardowe akwarium. To jest tylko siedemset dwadzieścia litrów standardowe. Ale planowane akwarium, które ja myślę, byłoby dwa razy dłuższe i trochę dwa razy szersze, to już raczej zlecę to firmie, która realnie pokaże mi, że ma takie zbiorniki sklejone. Nie chciałbym, żeby robił to. Ja wiem, że dużo ludzi, którzy chcieliby robić zdolnych, złote rączki, którzy, które chciałyby pierwszy projekt zrobić e, nawet z jakimś z klientem, e, bo kogoś muszą znaleźć pierwszego. Zawsze gdzieś ten pierwszy raz o tam e, fluwal się odpowietrznił, odpowietrzył. Raz na dwanaście godzin, tu taka, taki przerywnik i, i wolałbym, żeby takie projekty dużo większych akwariów były realizowane raczej już w oparciu o doświadczenia praktyczne niż dopiero teoretyczne i dopiero ma być nabywa, nabywane praktyczne doświadczenie. Więc podsumowując, mam nadzieję, że odpowiedziałem na, opowiedziałem, jak ja podchodziłem do tematu. Samo akwarium. Jeszcze tak powiem, tylko przy tak dużych akwariach to sama, sam, sama firma, u której kleiłem ten zestaw przez pierwsze tam po trzech miesiącach od zalania, bo to ważne było, kiedy był zalany zbiornik, to też wymienialiśmy się informacjami, pytali mnie, miałem zadawane pytania, czy wszystko się w porządku ze zbiornikiem. Ważny jest ten początek, kiedy po zalaniu zbiornika, kiedy to tam, no, też dojrzewa ten zbiornik i, i ewentualne jakiekolwiek wady e, mogą e, po prostu e, wyjść, czy to z silikonem, czy z czymś. Mm.
To mam nadzieję, że było, było to przydatne dla Was informacja. Jak coś, to zostawcie komentarze, albo e, ktoś ma jakieś inne przejścia w wstawianiu tak, może nie tak dużego, większych zbiorników w bloku. Albo proszę zostawić komentarze i pochwalić się, jak duże ma się, macie zbiorniki w blokach. Jak duże, bo to jest bardzo ciekawa też dla mnie informacja. Jeszcze taką anegdotę powiem. Albo może, może nie tym razem, następnym razem. No to w takim razie do następnego. Cześć.